Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Autonomis. Ja mam na imię Arek. Dzisiejszy materiał trochę na szybko będzie nagrywany, ponieważ jest mało czasu. Natomiast sezon dachowy pełną parą, więc kolejny dach i awaria w Mercedesie SLK, kolejny model 171. Tutaj też ciekawa historia, ponieważ to auto było jakiś tydzień temu na warsztacie u chłopaków i klient postanowił sobie sam wymienić podnośnik tej małej szybki tutaj z tyłu z prawej strony i dach już mu się nie złożył po tej operacji, dlatego jak przyjechało auto, to ja najpierw uruchomiłem to wszystko, dach zaczął działać i poskładałem, także wszystko było good, auto wyjechało i po tygodniu podobno mu się akumulator rozładował i po tym już dach się w ogóle nie otwiera. Dlatego na szybko sprawdziłem sobie, że po pierwsze nie ma komunikacji ze sterownikiem dachu, żadnych błędów na liczniku nie ma i po wyjęciu bezpiecznika od modułu i włożeniu go, tutaj są trzy bezpieczniki, natomiast jeden 5 amperów to jest taki bezpiecznik, który zasila tak jakby sam sterownik i troszeczkę tam słychać iskrzenie, więc fizycznie jest na pewno jakieś połączenie z tym modułem. Natomiast sterownik, gateway i diagnostyka nie łączą się z tym sterownikiem, inne moduły również go nie widzą. Niestety sterownik znajduje się dość głęboko i trzeba zdemontować tutaj z tyłu wszystko, żeby się do niego dostać. Jest tam w tym miejscu za siedzeniem, za tymi wszystkimi elementami i teraz muszę się do niego dobrać, żeby zweryfikować, czy jest to problem w samym sterowniku, czy jednak w przewodach komunikacyjnych. Na razie obstawiam, że problem będzie w sterowniku. Zobaczymy, co wyjdzie. Także zapraszam Was do oglądania. Włączam zapłon. Jak widzicie, na liczniku nie ma żadnych błędów. Po wciśnięciu przycisku również nic się nie dzieje. I ten bezpiecznik, o którym Wam mówiłem, znajduje się tu z lewej strony. To jest ten piątka ta u góry. Oprócz tego jeszcze ten bezpiecznik odpowiada za zasilanie modułu oraz pozostałych komponentów oraz ten, czyli dwie 25 i piątka. Także tak jak tutaj sprawdziłem, wszystko jest w porządku od strony zasilania. Dlatego teraz zabieram się za demontaż tych elementów. Po zdjęciu tej osłony, tego dywaniku widać, że tutaj mamy zabudowane wszystko. Moduł jest za tą blachą i teraz, żeby go wyjąć, trzeba zdjąć tą górę, to odkręcić i trzeba złożyć manualnie dach, ponieważ fizycznie nie będę w stanie zdemontować tych wszystkich elementów. Chyba że mi się uda, to wolałbym tego nie robić, ale będzie raczej trudno, dlatego wydaje mi się, że szybciej będzie złożyć ten dach manualnie, więc przy okazji zobaczycie, jak to zrobić.
Jak widzicie, cały tył mamy rozebrany i nie trzeba było jednak dachu otwierać, więc tej części nie robiłem. Udało się to podnieść wszystko do góry i tą blachę całą odkręcić, po czym ukazał się moduł, który jak widzicie jest w tym miejscu. Dalej jest pompka hydrauliczna od podnoszenia i zasilania siłowników. Więc teraz zobaczymy, co jest grane tutaj na złączu i czy są wszystkie napięcia i połączenie z kanem wnętrza. Dopiero wtedy się okaże, czy sterownik, czy coś po drodze. Więc tak, do modułu mamy trzy zasilania i po kolei z tego co patrzyłem, wszystkie trzy się zgadzają. Natomiast w tym miejscu mamy przewody od kanu i na kanie nic mi się nie dzieje. Mam 2 i 2,43, żadnych zmian na jednym i na drugim jest to samo. Jest to kan wnętrza, więc tutaj powinniśmy mieć zmiany napięć na kanie low między 5 a 1 V i na kanie high między 0 a 4 V. Natomiast nic tu się nie dzieje i nie ukrywam, że jest to trochę zaskakujące, bo jeśli byśmy mieli przerwę, to powinniśmy mieć 0 na tym przewodzie. No nic, żeby się dostać teraz do rozdzielacza, muszę wyciągnąć fotel, bo jest pod fotelem. Dobra, fotel mam zdemontowany. Nigdy nie wiadomo, co można znaleźć pod fotelami. Zazwyczaj trochę śmieci drobnych. Tak jak tutaj, kilka. Co to za moneta? Self-service. Super Was. Dobra, trochę innego badziewia, ale nie widzę tutaj nigdzie jakichś śladów wilgoci, przynajmniej na razie. Zobaczymy, co dalej. Tu też śladów wilgoci na razie nie widać. Ale widzę, że nie będzie chyba łatwo okładzinę wygiąć. Albo i będzie. Dobra. Tak wygląda rozdzielacz kanu, gdyby ktoś jeszcze nie widział. A tuż obok znajduje się jakiś dziwny moduł. Cabrio Modul D. I jak widać po przewodach, mamy go wpiętego w kan, czyli oho, świeci się dioda.
Niewykluczone, że rozładowywanie napięcia akumulatora też było w tym miejscu. Podejrzewam, że właściciel nie miał pojęcia o czymś takim. Zresztą ja też pierwszy raz widzę tego typu moduł. Nie wiem, co dokładnie on za zadanie pełni. No ale nic, to 2,45 V byłoby w jakimś stopniu wyjaśnione. Pytanie, czy może on stracił gdzieś zasilanie albo przyśniedział na kablu. Nie sądzę. No dobra. Czy jest ciepły? No jest trochę ciepły. O, zgasła dioda. Miga. Znowu zgasła. Sam się zastanawiam, czy on traci napięcie? Jak ruszę? Czekajcie. Teraz może będzie lepiej widać. Nie wiem sam. No nic, nakuję go, zobaczymy, czy jest to napięcie. Jeszcze raz go zacząłem mierzyć i zaczął coś nadawać, ale to jakiś w ogóle sygnał prostokątny, nic niezwiązanego akurat w tym przypadku z sygnałem CAN, jaki powinniśmy widzieć w tym aucie, ponieważ jeśli się przepnę na sygnał, który wychodzi z szyny danych na ten dodatkowy moduł, to zobaczycie, jak wygląda sygnał. Tutaj mamy high, czyli wysoki, a to, co on tutaj wysyła na sygnale high, wygląda tak. Także nie wiem, wcześniej w ogóle sygnał był napięciowy stały, więc coś tu jest w tym module nie halo. No to nic, wypinam go, wpinam się normalnie do rozdzielacza i zobaczymy. Dobra, szynę mam zapiętą już prawidłowo. A teraz się wepnę do sterownika.
I Vario Roof in operation. Coś zaczęło działać. Ponieważ... Aha, bo mam odblokowany u góry dach manualnie. Zacząłem go odblokowywać, ale później uznałem, że bez sensu, szybciej to rozbiorę tak. I nie ukrywam, że się zastanawiałem, czy najpierw zaglądać do modułu, czy do szyny danych. Uznałem, że na szynie danych raczej nic nie będę miał, bo tylko z jednym modułem komunikacja i dodatkowo wewnątrz tutaj pod siedzeniem nie widziałem, żeby tu gdzieś coś, jakaś wilgoć była. Mówię nic, atakuję do modułu. No i w sumie się nie pomyliłem. Moduł był uszkodzony, tylko akurat nie ten fabryczny. <laughs> Także dobra, zamykam tutaj rygiel ten od awaryjnego otwierania dachu i zobaczymy, czy dach zacznie ruszać. Dobra. Pytanie, czy coś się zacznie dziać? A idzie. Auto naprawione. Tylko niepotrzebnie tyle rozbierania zostało wykonane ze względu na sam jakiś mały badziew Cabrio Module D. Zaraz zobaczę, co to za moduł i do czego on służy. Po wpisaniu w przeglądarkę Cabrio Module D jako piąta pozycja wyskakuje Cabrio Module D problemy. <laughs> Czyli jednak chyba nie tylko w tym aucie był ten problem. No ale zobaczmy, co dokładnie ten moduł zmienia w tym samochodzie. Mamy tak, angielski język, produkty, Mercedes 171 i z informacji, co my tu widzimy? Tap function, czyli funkcja związana z tym, że nie musimy trzymać przycisku podczas otwierania, tylko po jednym przyciśnięciu dach się automatycznie cały otworzy. To jest jedna funkcja. Zmiana prędkości pojazdu, przy której dach się może otworzyć, czyli aż do 60 km na godzinę teraz dach się może otworzyć, jeśli go zmienimy.
Otwieranie, zamykanie szyb. No dobra, no ogólnie jakieś funkcje moim zdaniem, które on spełnia, niekoniecznie są, przynajmniej z mojego punktu widzenia, istotne. Cena 200 euro. No i jedna z funkcji, którą zapomnieli dopisać, czyli usterka w najmniej oczekiwanym momencie. Auto jest poskładane, wszystkie rzeczy zostały zamontowane, więc błędy wykasowałem. Ostatecznie dach mogę zamykać. Wszystko powinno być dobrze. Jeszcze tylko zaślepkę muszę założyć jako ostatni element układanki. Także, moi drodzy, jak widzicie, moduł w tym momencie może pełnić funkcję takiego wisiorka, ponieważ ma dwa kabelki, które da się ze sobą spiąć, więc taki gadżet. To wszystko w tym materiale. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!